Wiedźminie, jakieś postępy? Znalazłeś Eilhart?
Nie, nie było jej w kryjówce, ale znalazłem tam kryształ.
Gdybym chciał błyskotek, zwróciłbym się do jubilera. Miałeś przyprowadzić Eilhart.
To kryształ z megaskopu. Czarodzieje, których więzisz, powinni coś z niego odczytać.
Ta. Może wreszcie się na coś przydadzą. Co prawda niezupełnie tego oczekiwałem, ale niech będzie. Zasłużyłeś na zapłatę. A teraz wybacz, muszę wracać do swoich spraw.
Rzeczywiście ukrywała się tam, gdzie wskazali twoi ludzie, ale niestety, a może stety, przyjechałem za późno. W kryjówce wybuchł pożar, prawdopodobnie spłonęła.
Koniec godny czarownicy. Masz jakieś dowody?
Nie, ale mogę dać słowo.
<laughs> Słowo? Możesz dać słowo? Wybacz, ale w słowa to właśnie Eilhart nauczyła mnie wątpić. Zatem nie mamy o czym rozmawiać. Żegnam.
Nie było jej tam, gdzie wskazali twoi ludzie, ale znalazłem ślady eksperymentów medycznych.
O, to ciekawe.
Wydaje mi się, że próbowała przywrócić sobie wzrok.
Doprawdy? Puste oczodoły znacznie bardziej do niej pasują. Masz jakieś dowody?
Mam ten kryształ.
Gdybym chciał błyskotek, zwróciłbym się do jubilera. Miałeś przyprowadzić Eilhart.
To kryształ z megaskopu. Czarodzieje, których więzisz, powinni coś z niego odczytać.
Ta. Może wreszcie się na coś przydadzą. Co prawda niezupełnie tego oczekiwałem, ale niech będzie. Zasłużyłeś na zapłatę. A teraz wybacz, muszę wracać do swoich spraw.